Halo, Rośni, jesteś tam? Jak się czujesz, matko? Dobrze. Co robicie? Zostawcie tę dziewczynkę. Wiejemy. Szybko, zostawcie ją. Rośni, co się dzieje? Rośni, powiedz, co się stało. Dziękuję ci, Rajwir. Gdyby nie ty, nie byłbym w stanie dokończyć dziś pracy. Wszystkie moje starania poszłyby na darmo i nie dostałbym wypłaty. Nie ma sprawy. Sid, coś się stało Rośni. Mamo, uspokój się, przestań płakać. Co się stało? Sid, dzwoniłam do Rośni i słyszałam, jak krzyczy. Prosiła kogoś, żeby kogoś innego zostawił. Później nas rozłączyło. Nie wiem, co się stało. Zrób coś. Nie martw się, nic się Rośni nie stanie. Nie pozwolę, żeby coś jej się stało. O Boże.